Połowa lipca. Tego jeszcze nie grali. Nękają nas upały już od jakiegoś czasu, ale 36 w cieniu, póki co, to jeszcze nie było. Chyba najwięcej było 34, jak ja tu jestem. O Boże, uciekam. Tymczasem w chatce 26 będzie dobijać pasywnie. Uzyskane dzięki schłodzeniu w nocy chaty, zamknięciu okien z rana i oczywiście zasłonieniu się białym prześcieradłem od południa. Da się żyć. Ogólnie nie znoszę upałów, a w takie dni, a dzisiaj szczególnie, to siedzę w chacie jak w schronie. 36 w cieniu druga po południu. Będzie gorzej. Będzie gorzej, ale później już termometr będzie w słońcu, więc nie będę w stanie zmierzyć tej najgorszej temperatury około 17-18. Ale tak, nie wychodzę i jest przyjemnie, chłodno i tak, nawet jak się siedzi w bezruchu, to trzeba się kosyczkiem przykryć. No i chyba będę unikać wychodzenia z powodu różnicy temperatur, bo ona źle działa na gardło. Już straciłam kilka razy głos. Nie mam od różnicy temperatur, więc po prostu będę czekać tutaj, aż na zewnątrz spadnie do jakiejś akceptowalnej temperatury, co się stanie, jak słońce zajdzie przynajmniej za drzewa, także moja posesja będzie w cieniu. Ten sam dzień, pół godziny później, chciałam pokazać, że mój termometr jest w cieniu cały czas, także nie jest nagrzewany przez słońce, bo pojawiają się dzisiaj w internetach termometry pokazujące, gdzieś ktoś nawet pokazał 50 parę. No nie, no to chyba jeszcze tak źle nie mamy. To musiał być termometr jakoś nagrzany przez słońce, a ja chcę pokazać, że mój termometr, który nadal jest w cieniu, nie jest ogrzewany przez słońce. 37. 37, troszkę powyżej 37. No, zobaczymy rozwój sytuacji. Ten sam dzień, godzina 17. Jest to do tej pory rekordowo gorący dzień chyba w całej Polsce. No może nie tam, gdzie teraz przechodzą nawałnice, wali gradem, deszczem, zmywa drogi. I patrzę na niebo tutaj Przed sobą, bo jak kupowałam tą działkę właśnie, no zawsze powtarzam, że te drzewa mnie pięknie zachwyciły i widziałam w nich wiele funkcji oprócz estetycznej. Jedną z nich wiedziałam, że ja, która nienawidzi upału, mogę docenić któregoś dnia to, że one są i słońce za nie w pewnym momencie zajdzie, ocieniając moją działkę. Dzisiaj przy tym skwarze ja naprawdę nie wchodziłam w ogóle dzisiaj stąd, z domku. Dopiero teraz jak zaczyna słońce zachodzić, o, jest godzina 17 i właśnie zachodzi za te drzewa, ocieniając moją działkę. To będzie dało się żyć. To będzie dało się żyć i tak. Upałów ciąg dalszy. Wprawdzie wczoraj przeszedł tędy deszcz, burza, ale na to, co się działo w innych częściach Polski, to po prostu żenada. Myślę, że nawet się nie wchłonęła ta woda za bardzo. Owszem, fajnie, że jest trochę wilgotno w powietrzu, co sprawia, że jeszcze gorzej <laughs> jest w tym upale żyć. Ale ta wilgoć na pewno roślinom zrobi dobrze, ale też chciałam Wam pokazać coś. W tym celu udamy się za bramę i widzicie, tutaj jest prywatna posesja, która była kiedyś pięknie zalesiona i zostało to usunięte, ten drzewostan piękny. No i chciałam pokazać Wam, co to znaczy cień. Jakie to są cuda. Spieczone, spieczone po prostu trawsko. Do momentu cienia, który tworzy moja kolejna wierzba. Nie znam tej odmiany, to jest jakaś wierzba krzaczasta. Zupełnie soczyste, pełne życia, pszczółek. Placek. Został tylko ten placek, gdzie cień moje drzewa dają. Został ten placek mimo tych upałów soczysty, zielony. A kiedyś ta cała droga była taka, bo były te drzewa wysokie tutaj, które też chroniły od wiatru, upału i wszelkiego pyłu i hałasu. Tak.
Jest to bardzo smutne, bo kiedyś, odkąd zniszczono ten las, nie mam też grzybów. Właściwie ostatnia jesień była bezgrzybowa, a wcześniej grzyby rosły nawet na tej drodze. Prawdziwki nawet. Gdzieś kiedyś przeczytałam, że Polacy nienawidzą drzew i naprawdę jak się popatrzy na fakty, to ma to swoje potwierdzenie. Ludzie, którzy mają działki, mają kawałek ziemi, widząc drzewa, bo przeraża ich las, bo nie wyobrażają sobie, że mogliby coś stworzyć w tym lesie, poza tym faktem, że prawo im tego w tej formie, w jakiej standardowo się myśli, zabroni. I niszczą coś, co mogłoby być potencjalnie, chciałam powiedzieć, petardą, tak. Na przykład domek na drzewie. Pewnie wielu z Was parsknie śmiechem, ale na przykład w takiej Norwegii, Skandynawii to są jedne z lepszych miejsc, gdzie ludzie chcą być nawet w zimie. I ja powiem szczerze, patrząc na tą działkę, zawsze widziałam, wow, to było idealne miejsce na domek na drzewie. Ludzie by się bili właśnie w takie upały, żeby być gdzieś, gdzie jest pasywnie, chłodno, wśród zieleni, która działa kojąco na umysł, na ciało. Jeszcze tyle przed ludźmi. Szkoda, że czasami się wydaje, że potrzeba będzie krwi, łez i śmierci, żeby do ludzi dotarło. Zmusiło ich do takiego kreatywnego myślenia, które już teraz jest potrzebne. Ach. W końcu leje jakoś bardziej niż zwykle.
Samochodzik przeparkowałam, bo wieje, co widać po moim modrzewiu. Ale całe szczęście wygina drzewa w drugą stronę, więc nawet gdyby wiatr był silniejszy, to raczej na samochód te sosny nie spadną. Całe szczęście. Jeszcze słychać grzmoty w oddali, ale to by było na tyle. Ekstremalne zjawiska pogodowe odpukać na ten moment oszczędzają to miejsce, ale przynajmniej jest troszkę wilgoci i może trawy przestaną być takie zrudziałe i coś ruszy ta wegetacja no, do przodu, bo jednak wilgoć w powietrzu jest równie ważna <clears throat> jak w korzeniach. O, to było chyba na tyle. Plusem tej zlewy jest to, że spadła temperatura do przyjemnych 21 stopni. W informacjach czytam, że w pobliskim Radomiu wszystko zalane. No, zastanawiam się, na ile mogła się różnić suma opadów między moim miejscem a Radomiem, który jest 20 km ode mnie, bo bez szału ten deszcz. Mauser przed deszczem był wypełniony, jakby nalało jedną kratkę, bo przed deszczem był wypełniony gdzieś dotąd, a po deszczu tyle. Porządna zlewa to jest jak <clears throat> pół Mausera, a już ma zlewa Armagedon to jest jak cały Mauser, co zdarzyło się może kilka razy tylko przez ten czas. No i korzystając z tego, że jest chłodno i wilgotno, wezmę kosę i zabiorę się za tą ogrodołąkę, którą mam na dolnym ogrodzie, bo właściwie to już tam się trochę tym zajęłam. Popołudnia, właściwie wieczorami jak miałam wolne wieczory, to i temperatura była niska, to trochę tam poplewiłam, poobcinałam tych traw wśród gzów gryzących i komarów. No właśnie, teraz tam idę w to miejsce i tak, gzy mogą mnie zeżreć żywcem, ale no, trzeba to trochę do przodu popchnąć. O, tu widać przede wszystkim To miejsce, no i grządki, gdzie nie było nawet widać truskawek. I jeszcze je poprzycinałam, tak żeby mogły owocować drugi raz, bo tak mówiono mi. O, proszę tutaj, niedługo będzie na pocieszenie. Taki piękny zachód dzisiaj mamy po burzy. Trochę te ścieżki ogarnęłam. Możliwe, że zostawię tą słomę tutaj, żeby ona trochę ściółkowała, bo normalnie nie da się tu przejść. Takie są tutaj trawy. Tutaj pomogłam sobie trochę tymi kartonami, ale jak zwykle mi ich zabrakło. Może jak będę jechać na zakupy, to jeszcze wezmę trochę i pociągnę dalej. Po deszczach przyszły słoneczne dni, ale takie przyjemne, nie opresyjnie gorące, z uroczymi chmurkami na niebie, tak jak lubię. Ale ten deszcz przydał się, żeby trochę się zazieleniło i trochę zaczęło owocować to, co mam posadzone. Dzięki deszczom pomidorki zwiększyły objętość, a te cherry, chyba doczekam się niedługo pierwszych cherry. Tu na tej grządce to mam największe okazy. Tutaj Oxheart, bawole serce są największe. Mają jakieś tutaj, wygląda to niefajnie, ale to chyba nie jest popsute, po prostu od drewna. Chyba nic im nie będzie. Tylko kwestia, żeby się zaczerwieniły. Nie podpisałam sadzonek, więc nie mam pojęcia. Te mogą być żółte, ale nie jestem pewna.
Tigerella, tigerella po prostu wygląda pięknie. Ona zmieni kolor na bardziej pomarańczowo-czerwony i zostanie taka pasiasta. Już się nie mogę doczekać, bo jest przy okazji pyszna, taka kwaskowata. Przypomina mi pomidory z dzieciństwa. Łąko ogród. Popatrzcie, jakie pięknie, <laughs> jakie piękne chmury. Łąko ogród zmienia się bardziej w ogród. Już nie jest taki zarośnięty. Nie ma za bardzo się czym chwalić, bo na tym ugorze po prostu wszystko ledwo żyje, ale coś żyje, ale co chcę pokazać, to tutaj pierwszy raz, o pierwsze kapusty będę miała. Są poszatkowane przez ślimaki, ale żyją. I chciałam sprawdzić, jak tam stan ogórków, które przy Olasie sobie żyją. No, liście nie wyglądają zachwycająco, ale może nie będzie im... O! Ogóreczki już. <gasps> O, tego trzeba zerwać. Tego trzeba chyba już zerwać, bo będzie za duży. Tak, tego już zrywam. O, i kolejny. O tak, trzeba go już zerwać. No i tak, tutaj jest seler naciowy, który nie wygląda imponująco, ale pasternak. Pasternak jaki piękny, bo to jest ta grządka, w której w marcu wysiałam marchewkę, pietruszkę, pasternak i większość nasion wyniosły chyba mrówki, ale jakieś pojedyncze sztuki zostawiły, bo jest pasternak. Bardzo ładny. Jeśli chodzi o cukinię, to na ten moment widzę coś na kształt owoca przy Goldenie. A to jest kulista chyba. A nie, to nie jest kulista, to może być patison? Trudno powiedzieć, bo jeszcze jest malutkie. I kolejny krzaczek, na którym jeszcze nie ma nic. <laughs> Chciałam wam pokazać, jak pięknie odchwaszczona jest ta ścieżka i przycięta trawa, że można nią w miarę swobodnie się poruszać.
Tutaj już topinambur wysoki jest. A tu, gdzie był bób, posadziłam kalafiory, sadzoneczki malutkie. I no, ślimak je męczy, niektóre dosyć konkretnie, ale niektóre dają radę. No i fasolkę zaczynam zbierać szparagową. Dojrzewa. Nie mogę się nadziwić i nacieszyć koprem, <laughs> który jest piękny. I też przeżyły kukurydze jakieś. Tyle przeżyły, co nawet można powiedzieć, że jest ich rządek, właściwie linijeczka. Też jeżyny dojrzały. Akurat te są dosyć daleko i rzadko do nich zaglądam, ale są pyszne. Kwaśne. Lipiec to jest miesiąc, gdzie nadal można coś wysiać, zwłaszcza myśląc o plonach jesiennych, jesienno-zimowych. I ja sobie przygotowałam kilka saszetek z nasionami, które już wcześniej wysiewałam albo w zeszłym sezonie, albo na wiosnę i okazało się to niewypałem. I kolejny chcę dla brukwi szansę dać sobie <laughs> w uprawie brukwi. W zeszłym roku ją wysiałam. Zgodnie z etykietą tu piszę, żeby na zewnątrz wysiewać od maja do lipca. Ja chyba ją wysiałam dosyć bardziej maj, kwiecień chyba w zeszłym roku. Bulwy się nie doczekałam. Dopiero w tym roku coś było na kształt bulwy, bo przezimowała i od razu poszła w kwiat i możliwe, że tam się rozsiewa gdzieś. Ale teraz akurat to jest ostatni moment według tej informacji, żeby wysiać brukiew i zobaczymy, <laughs> jak będzie. Oczywiście pak choi. Strasznie smakuje mi to warzywo i 2 lata temu, czy nawet na wiosnę zeszłego roku udało mi się jakimś cudem mieć takie, powiedziałabym malutkie, ale jednak warzywko, które w zupie zjadłam, także to warzywo nie lubi gorąca, od razu idzie w kwiat, więc obczaiłam już wczesną wiosnę i Może troszkę działać, ale takiego, że tak powiem, pełni bulwy nie zaobserwowałam. Obczaiłam też jesień, gdzie właśnie chyba wysiałam w sierpniu, pod koniec sierpnia i były piękne. Już jeszcze chciałam im dać podrosnąć, ale już był początek chyba listopada i dokładnie siekło je pierwsze przymrozki. Więc teraz, dobra, tu piszę, że do lipca. Tak, wysiewać można do lipca, czyli mamy właściwie ostatni moment, żeby to wysiewać. Czarna rzepa. Zdrowe, bardzo pyszne. I rzeczywiście przez przypadek wysiałam w lipcu, bo chyba wysypały mi się nasiona i nie miałam co z nimi zrobić, więc po prostu je ciepnęłam na grunt i pamiętam, że późną jesienią, nawet w listopadzie czy w grudniu piękne bulwy soczyste wyciągałam, więc lepiej czarną rzepę, <clears throat> lepiej czarną rzepę jako późny wysiew robić. Koper włoski. Pierwszy raz w tym sezonie kupiłam no, ja zawsze w styczniu <laughs> kupuję nasiona, więc w styczniu kupiłam koper włoski. I oczywiście wysiałam go w kwietniu chyba nawet, tak jak tutaj, w kwietniu, maju. No właśnie, od razu, nie dość, że był rachityczny, to od razu poszedł w kwiat. I gdzieś w internetach wyczytałam, że też jest dobry na ten późny siew. Więc mimo, że tutaj nie ma informacji o późnym siewie, tu pisze siew kwiecień, maj, to ja go wysieję teraz i zobaczę. Tu piszę sadzenie w drugim roku. No nie wiem, ten co posiałam po prostu jest rachityczny i się jakby już rozsiewa, w sensie ma kwiatki. Więc nie za bardzo to rozumiem. Ale możliwe, że z późnym siewem to może zadziałać. No i jeszcze mam saszetkę z zieloną pietruszką natkową, tą pomarszczoną, bo zostałam pozbawiona nie tylko pietruszki w korzeniu, bo w ogóle nie wzeszła, to też wszystkie natkowe jakoś zniknęły, które były. I muszę wysiać. Wysiewałam na wiosnę, ale nie wzeszły albo są rachityczne, więc chcę spróbować teraz z późnym siewem, a akurat ta pomarszczona dobrze zimuje, w sensie można ją skubać nawet w obecnych naszych zimach, więc spróbuję uzupełnić ten brak.
Więc zabiorę się za wysiewanie <clears throat> do pojemniczków i dopiero sadzonki będę wysiewać, wysadzać na grządki. Ze wszystkim powinno pójść łatwo, oprócz pietruszki. Nigdy nie miałam pietruszki w sadzonkach, zawsze ją bezpośrednio do gruntu wysiewałam, ale już teraz nie chcę robić, bo to mrówki wynoszą albo ptaki zjadają i po prostu mimo, że sieję, to po prostu czegoś nie ma. W wiadrze mam kretową ziemię, którą zmieszam z kupnym kompostem, który jest dosyć taki, że tak powiem, może być trudno kiełkować w tym, bo nie jest drobny. Ale cóż, trzeba pracować z tym, co się ma. Generalnie pół na pół staram się to mieszać. Kretowa ziemia jest taka piaszczysta, drobna, więc te najdrobniejsze nasionka powinny dać radę się przebić. No, chyba tak zostawię, że jednak będzie wyszło całkiem, całkiem ok. Ja po prostu biorę takie pojemniki po śmietanie, kefirze i wysiewam dosyć gęsto, natomiast jak wzejdą i będą wyglądały w miarę mocno, no to jest czas na pikowanie do wielodoniczek albo do jakichś innych doniczek, a czasami do gruntu. Teraz w sumie jest tak ciepło, że można by już takie maluchy pikować do gruntu, tylko no, ślimak, zawsze ślimak jest chętny na świeżą sałatkę.
No już nasionka zasadzone, dodałam też sałaty, bo akurat dojrzewają pomidory, a ja lubię sałatki w tej mieszance. Pomidor plus sałata. Okazało się, że też mają okres wysiewu późny, więc pozostaje mi tylko podlać to wszystko i czekać, aż zacznie kiełkować.